Dobry wieczór. Czy kiedykolwiek się Państwo skaleczyli? Na pewno tak. A czy zastanawialiście się może, jakie mogą być konsekwencje związane z zabrudzeniem rany, z zaniedbaniem skaleczenia? Otóż często, tak. Otóż często nie zdajemy sobie sprawy, że mogą się wiązać, yy, to z, może się to wiązać ze śmiercią i z ciężkimi chorobami, ale przede wszystkim także właśnie ze śmiercią, bo nie zdajemy sobie sprawy, że w brudnej wodzie czy ziemi czyha na nas naprawdę wielkie niebezpieczeństwo. I takim zagrożeniem może być bakteria, laseczka zgorzeli gazowej, która wywołuje niezwykle groźną chorobę, gangrenę. Gangrena spowodowana przez tą bakterię zachodzi bardzo szybko, a zaczyna się od tego, że zaczyna bakteria wnikać przez ranę do naszego organizmu i powoduje pierwsze wstępne objawy. Takimi objawami jest ból, obrzęk, odrętwienie, zaczerwienienie skóry wokół rany. Niestety, bardzo często te objawy są przez nas bagatelizowane, w wyniku czego gangrena zaczyna na dobre panoszyć się w naszym organizmie. A jest to możliwe dzięki yy, broni, jaką ta bakteria samą, sama w sobie wytwarza. Tą bronią jest niezwykle niebezpieczna toksyna perfringolizyna. Białko to jest produkowane przez bakterie, a następnie wyrzucane na zewnątrz po to, aby mogło się związać z żywą komórką żywiciela. Perfringolizyna po związaniu z błoną komórkową zaczyna tworzyć bardzo niebezpieczną strukturę przypominającą bombę zegarową. Taka struktura zbudowana jest z wielu cząsteczek perfringolizyny ułożonych w kształt pierścienia. Związanie się perfringolizyny w takiej formie z komórką powoduje przebicie komórki i jej śmierć. Komórka umiera, a kolejne cząsteczki perfringolizyny tworzą kolejne pierścienie i atakują następne komórki i zachodzi to bardzo szybko. A jak szybko? To proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że załóżmy, wchodząc dziś do tego budynku około godziny szesnastej, ktoś z Państwa skaleczył się w palec u ręki. Na nieszczęście doszło do kontaktu z bakterią zgorzeli gazowej. To proszę być pewnym, że no w tym momencie to już będzie zainfekowana prawie cała dłoń.
Jesteście Państwo zaskoczeni? Zmartwię Was jeszcze bardziej, bo do tej pory nie wynaleziono ani szczepionki, ani nawet żadnego leku, który w miarę szybko mógłby zahamować tę śmiercionośną lawinę zdarzeń w gangrenie. Co więcej, w przypadku dosyć rozległych zakażeń nadal jedyną formą terapii jest usunięcie zainfekowanych przez amputację części, a nawet całej kończyny. Ale proszę się już uspokoić, bo na szczęście udało mi się nawiązać współpracę z grupą ekspertów z dziedziny biologii komórki, fizyki oraz biotechnologii, dzięki którym mam odwagę zajrzeć w głąb tej perfringolizynowej bomby i ją bezpiecznie rozbroić. A jak? Poprzez rozerwanie takiego pierścienia śmiercionośnego. Dlatego w pierwszym etapie swojej pracy zamierzam skonstruować serię pochodnych perfringolizyny, które od naturalnej formy białka będą różniły się składem aminokwasów w poszczególnych rejonach toksyny. Takie tak zwane mutanty perfringolizyny w pierwszej kolejności będziemy analizować pod kątem właściwości biologicznych. To znaczy sprawdzimy ich aktywność toksyczną wobec komórek zwierzęcych. Takie mutanty, które nie będą obniżały żywotności komórek, będą w kolejnym etapie analizowane pod kątem właściwości fizycznych. Tu określimy zdolność wiązania takich mutantów do błon komórkowych oraz wygląd pierścieni tworzonych przez mutanty na powierzchni tych błon. Ten etap badań wstępnie pozwoli nam określić, które rejony perfringolizyny powodują oddziaływanie z sąsiadującymi cząsteczkami i utworzenie pierścienia. Kolejny etap to będzie polegał na bardziej precyzyjnym przyjrzeniu się cząsteczce perfringolizyny. A będzie to możliwe dzięki jedynemu w Polsce, a obecnemu w Instytucie Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk systemu do analizy zmian strukturalnych w krótkich fragmentach białek. Wyniki unika- uzyskane tą unikalną na skalę światową metodą pozwolą jasno i ściśle określić fragmenty białka odpowiedzialne za oddziaływanie cząsteczek i utworzenie śmiercionośnego, śmiercionośnego pierścienia. Ostatni etap to będzie próba zaprojektowania związku chemicznego, który w bardzo specyficzny sposób będzie oddziaływał z takimi wytypowanymi przez nas miejscami. W ten sposób będzie zablokowane oddziaływanie cząsteczek. Pierścień nie powstanie, a komórka przeżyje mimo obecności toksyny w organizmie. Dlatego jestem przekonana, że wyniki badań uzyskane w ramach realizacji tego projektu przyspieszą pracę nad uzyskaniem leków, a przede wszystkim szczepionki przeciw tej niezwykle groźnej chorobie gangrenie.
Bardzo dziękujemy pani Magdaleno. To może jakieś pytanie do pani Magdaleny?
Są.
Ja chciałem się zapytać, czy są jakieś komórki, które przeżywają działanie tej toksyny? Dlatego, że czasami natura y, y, tworzy tak zwane y, antytoksyny. Przynajmniej bakterie potrafią robić toksyny i antytoksyny.
Znaczy akurat tutaj w przypadku perfringolizyny bakteria jest taka perfidna, że yy, może stąd też troszkę ta nazwa, yy, że wiąże specyficznie cholesterol, który występuje w błonie komórek. Także jeżeli cholesterol się jest, a raczej wszystkie komórki, błona komórkowa wszystkich komórek jest bogata w cholesterol, to na pewno specyficznie będzie, no, no specyficznie będzie się wiązać z cholesterolem, ale będzie atakować komórki w obecności cholesterolu.
Chciałem zapytać, rozumiem, że pani ma już jakiś pomysł, jak ten związek ma wyglądać, który ma atakować i które to elementy perfringolizyny, tak?
Białko to jest zbudowane z czterech domen i faktycznie na podstawie danych literaturowych i naszych pierwszych mutantów, które już skonstruowaliśmy, mniej więcej mamy miejsca, za, które sugerują, że naprawdę jakieś krótkie peptydy, które specyficznie by lepiej by się wiązały od takiego fragmentu znajdującego się w drugiej cząsteczce, byłyby dobrym sposobem na zablokowanie takiego rejonu. Także na początku myślimy o jakichś krótkich sekwencjach.
Czyli będzie się już formowała ta perfringolizyna, tak?
Tak, tak.
Skoro nie ma kolejnych pytań, pani Magdaleno, bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.